Mm, Sławno czterdzieści siedem. No dobrze. Co jest tą ciężarówką? Um, the fuck? To ciężar... Oj, nie tak. Normalny dzień na P C D. Czy mnie to dziwi? Kurde, ani trochę. O, i spadł. Yy, czterdzieści siedem, gdzieś tutaj to powinno być. czterdzieści cztery. Czemu to... Halo, czemu to spada w dół? czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Hops. I lecimy dalej. Mam jedną paczkę dostarczoną, zostało mi jeszcze tylko dwadzieścia cztery. Co może kurna później... Nie tak. Boże, jaki tu jest młyn. Dobra, Bobrowiczki trzynaście. O, minąłem. Dobra, weź tam gościu, posuń dupę. Cześć, papaj. Jak zdobyć teraz auto, którym jeżdżę? Nie da rady już go zdobyć. To jest eventowy Dodge z Halloween. Niego już raczej nie zdobędziesz. No ładny jest. Najładny i bardzo szybki. To jest aktualnie najszybszy samochód w grze. Bo się rozpędza, kurde, trzysta kilometrów na godzinę. <laughs> Nie jest bar pod dzikiem. Yy, koło dzika. Yy, macie gdzie? A zostawił cię, pozdro. Ile paczek? Raczej mało chyba. No mam cztery. Czwórka, trójka, dwójka. Czyli to jest chyba gdzieś tutaj. To jest chyba ten domek. Ziup. Ale gdzie moje auto? O nie! Autko, zatrzymaj się! Autko! Zatrzymajcie moje auto! A to nie jest moje auto, okej. Gdzie jest moje auto? No nie gadajcie, że poleciało w przepaść. No nie gadajcie, że przeleciało w przepaść moje auto.
No i ciul bąki strzelił, czy coś. Drugi dzień evenciku. Let's go. Na sesji publicznej oczywiście. Żeby było jeszcze ciekawiej i jeszcze hardkorowo. Co może później tak. Zobaczymy. Już za chwilę. Okej, to teraz tak. Które zadanie, zadanie mam do zrobienia? Visit the amazing camping location. Udało się paczki zrobić, także fajnie. No i teraz muszę tutaj odwiedzić jakiś fantastyczny kemping. Teraz właśnie to powinno zrobić raczej. No tak. A żeby cię pokarało, gnoju jeden. Z drugim, z trzecim, z czwartym. Okej, i gdzieś tutaj chyba powinien być to zadanie z-, do zrobienia, nie? Ten kemping coś tam. To patrzę na prawą stronę i czy jest to zrobione gdzieś tutaj? O, jest. Udało się. Okej. Okay. Find a listen to a the fact. Dobrze. To teraz posłuchamy sobie historyjki. Niesamowita lokacja kempingowa jest fikcyjnym miejscem dodanym w zamian za brakujące tutaj budynki. W rzeczywistości w tym miejscu jest dalsza część miejscowości Malechówko. Lecz nigdy nie została odwzorowana, gdyż praca w tamtym czasie skupiła się na dokończeniu miasta Sławno, a Malechówko zostało zapomniane i zostało w widocznym stanie. Dlaczego akurat lokacja kempingowa? Premierem gry jeździło po mapie kilka pojazdów A I. Jednym z nich było auto z przyczepą kempingową. Nie mając pomysłu, gdzie mógłby zawrócić, postanowiliśmy wykorzystać pustą przestrzeń. Mhm. I zrobić dla niego w tym miejscu punkt docelowy. To samo tyczy się zbiornika paliwowego bliżej Karwic. On dokładnie tak samo został wybudowany na potrzeby zawracania cysterny A I. Jednak gdy cysternę A I usunięto, miejsce zostało wykorzystane pod dostawę dla ciężarówek. Tutejsze miejsce jednak nie ma już żadnego zastosowania, czeka jedynie na rework miejscowości. A jeśli ciekawi kogoś ten kawałek betonu w tle, zosta-, osłania on wystawiający kawałek trawy. Aha, naprawdę? Ciekawe. W taki sposób się kiedyś rozwiązywało niewygodne sytuacje z, z terenem. Dobra, zadanie wykonane. Yy, jak tam żyćko? Dobrze, dobrze. A ja mam teraz aktualnie dwudziesty szósty quest. I tutaj muszę zrobić trzydzieści kilometrów. Po prostu sam pod, całą podróżą po mapie. Dobra. Dobra, ile tam kilometrów? dziewięć dopiero. Hmm. Tu, tu. Dobra, jest dziesięć. Na szczęście to dość szybko idzie. Nie to! Chciałem na ręcznym pojechać, nie?
<laughs> Moje autko! Zatrzymajcie uciekające auto! Halo, policja, auto mi kradną! No nie! Moje auto! Uważaj na drzewa, tablice i pagórki i uciekające auto też by się przydało na to uważać. Jak widać w załączonym obrazku. I na uciekające autka też by się przydało uważać. Dobra, jak tam w ogóle ten questik? dwadzieścia cztery kilometry zrobione, dobra, pięknie. No to masakra, ja się tam dobrze bawię. <laughs> Jest przynajmniej wesoło. Uuu, lecę! <laughs> Super zabawa. Jezus Maria. <coughs> To teraz, kolego. No i teraz to jesteśmy w dupie. Znaczy wiesz, Peter, nie trudniejsze, po prostu będą bardziej czasochłonne. Już nie, już nie mówcie, że będą, te zadania są trudne, no błagam was. One są po prostu czasochłonne. Tutaj nie ma nic trudnego. No chyba że nie wiecie na przykład, gdzie jest dane miejsce na mapie. No to okej, no to... I szukacie przez x czasu jednego zada-, zadania, to tak, okej, dobra, spoko. To macie rację, może troszeczkę być trudniej, ale tak jak już się wie, gdzie co gdzieś, gdzie co się znajduje w danym zadaniu, to nie jest to ani trochę trudne. Okej, dobra, zadanie zrobione. Teraz mam dostać trzy paczki w siedem i pół minuty? Okej. <laughs> No, tu będzie zabawnie. Dobra. Sławno. Czemu sławno dostałem? Najgorzej. Ale lecimy. Full focus teraz. Trzy paczki w siedem i pół minuty. Let's fucking go. O Jezusie Nazareński. Okej, już stracone kilka sekund. Dobrze, dobrze się zapowiada. Jezus się. Dobra, czterdzieści siedem. Dobrze, jedna paczka dostarczona. Cyk. Let's go, druga paczka. Zajęło mi to dwie minuty i tam dziesięć sekund około. A ja zdążę w ogóle? Tak patrzę. I tak patrzę i nie jestem tak do końca pewny, czy ja zdążę to zrobić. Bo teraz mi tak około dwóch minut zajmie dojechanie do celu. Kolejny... No, mogę mieć problemy z ostatnią paczką. Dobra, rip. No to już koniec zadania. No dobra, chyba muszę wziąć swojego tego Dodge'a po prostu. Okej, jeszcze raz. Bobrowiczki, będzie, będzie bliżej. No, <laughs> nie będzie bliżej, bo mnie mnie.
Okej, nie jest zły czas. Minuta pięćdziesiąt straciłem na jedną paczkę. Tu trzeba po prostu mieć szczęście, nie? Trzeba mieć takie paczki, które są w miarę blisko, na przykład wyjazdu. Albo są po prostu w Bobrowiczkach. O, zacha- Trzymaj się, dobrze! Wszystko wplanowane. Błagam sęczkowo, błagam sęcz... sęczkowo, błagam sęczkowo, błagam sęczkowo. Bobrowiczki. No nie jest źle. Mogło być gorzej. Dobra, Bobrowiczki, jestem. Numer trzynaście. Błagam, gdzie jest trzynastka? Trzynastka, dobra. Mam trzy minuty na dojechanie, wzięcie paczki i dojechanie do celu. Może teraz wyjdzie. Bobrowiczki. No jest dobrze, no trzy razy Bobrowiczki dostałem. Dobra, dwanaście Bobrowiczki. To musi być gdzieś tutaj chyba, nie? Gdzie są Bobrowiczki dwanaście? Dobra, są po drugiej stronie. Jest! Udało się. Mamy to. Doskonale. Dobra, complete two tracker delivers. Tracker delivers, tak? Tracker, join team. Teraz sobie pojeździmy w E T S. E T S się teraz pobawimy trochę. Yy, dwa ładunki, tak? Dobra. Jakieś szybkie dwa ładunki. Malechówko chyba. Albo Malechowo. Malechówko, dobra, Malechówko. Niech będzie. A, to od razu wszyscy uciekają, kurde. Wcześniej to mi bili, a teraz uciekają. Tchórze jedne, patrzcie, jak zwiewają przed tirem. Ej, ciekawe, czy tutaj da się teleportować. W sensie, czy ja mogę teleportować się, czy ja muszę dojechać po następny ładunek. Okej. Pracę, tracker. Okej, mogę. No to to jest łatwe zadanko. Chyba to będzie łatwiejsze niż te trzy paczki. Okej, jedziemy. Mamy na to trzy i pół minuty. Easy. Jeżeli nic się nie wydarzy, a się może wydarzyć dużo, to raczej to mamy. To raczej teraz to zadanie w tym momencie mamy zrobione. No nie, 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 spieprzaj dziadu. Trzeba było mi, nie wierzać mi, frajerze przez koła. No wiecie tak. O nie. Jezus Maria, dobrze. No całe szczęście. Tutaj jest samo odwracalne te naczepy, bo już miał poładun-, już bym miał poładunku, nie? W tym momencie. I zrobione. Dobra, pięknie. Teraz get three speeding fines. Czyli chyba teraz... Dobra, czyli teraz muszę chyba zgarnąć sobie trzy mandaty, tak? Tak, dobra, to jest... Tutaj o to chodzi. Luzik. No to trzy mandaty to będzie easy. Pewnie z różnych tych muszę to zgarnąć. Mm, z trzech różnych fotoradarów, ale zobaczymy. Zaliczy mi?
Zaliczy mi, dobra. No właśnie, już pompka widzę, że mogę. Z, z jednego sobie zaliczać. I cyk. Kolejne zadanie wykonane. Było to naprawdę bardzo łatwe zadanie. Visit the Sławno Bus Terminus. Bus Terminus. Gdzie to kurka wodna może teraz być? Gdzieś Sławnie, tyle to wiem. To jest po prawo? W sensie chodzi wam o, o to? A może to jest po prostu przystanek autobusowy? Przystanek autobusowy, dobra, widzę, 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 widzę. To jest po prostu przystanek autobusowy. Ta pętla autobusowa jest w pełni fikcyjna i nie istnieje w prawdziwym życiu. Powstała na potrzeby stworzenia punktu końcowego zarówno dla autobusu A I, jak i dla planowanej wtedy pracy Transit. Autobus A I jednak po jakimś czasie zniknął, a prace nad Transitem zostały wstrzymane do momentu powiększenia mapy. Dokładna data usunięcia tej pętli jest nieznana, lecz jej pozostałości można było spotkać w najnowszej wersji gry jeszcze do lipca tego roku. W tle można jeszcze zobaczyć pierwotny wygląd zajezdni autobusowej wykonanej pod Transit. Wyglądała bardzo podobnie na premierę pracy dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A odświeżona została przy okazji premiery południowego Sławna w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i pięknie. Fajna informacja. Eee, dobra, kolejne zadanie to jest dziesięć, dziesięć pracy na trackerze muszę zrobić. No to let's go, nie? Ale... Ale tą misję, jak i następne zobaczycie już w kolejnym odcineczku. Także jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie go ocenić, zostawić jakiś komentarz oraz subka. Ja Wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. No i pa pa.